Cześć, siemanko, z tej strony Kapi Mapi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, jak widzicie, mam 15 Brawl Boxów i wszedł do gry Max. B już odblokowałem Max, Kruk i Sandy. I z którąś z tych postaci będziemy polować. Mam nadzieję, że mi się uda coś dropnąć. Więc zaczynamy. Pierwsza skrzyneczka. Monety 8-bit i Rico. Monety, Shelly i Rico. Właśnie, Szelkę możemy ulepszyć zaraz na dziewiąty i do Nity mogę dropnąć Star Power. Mam nadzieję, że jakiego Star Powera też dropnę. Monety, Brock, Daryl. Star Power do Nity jest! Wiedziałem, że ten odcinek będzie kozacki.
Na święta pójdzie.
Monety Bo Jessie. Monety Poco Leon i 3 gemy. Wow. Monety Emz, Daryl i Bilet. Monety 8-bit Pam.
No, ej, rajdy są
Monety Frank Tara. Monety El Primo Pam. Monety Rico 8-bit. Monety Barley Pam i 3 gemy. Monety Colt Mortis i 2 bilety. Monety Colt Shelly. O. I monety Brock i 8-bit. Odblokowaliśmy do Nity Star Powera. Więc chodźmy go na duo przetestować.
Ja leżała potem tak się i ziewa tak. Nie chce mi się normalnie. Mówię, gdzie to
Oczywiście ten Star Power robi, że jak misia wypuszcza i kogoś bije, to on szybciej bije.
No i otwórz piec.
O, tu już Max.
Żeby powiedziała ten, co tam pokój wyciągają. Mówi, dajcie się jakiś sztukę. Ja mówię, ja pierdzielam, będzie do mnie na kawę przyjechał. Już? Mówi, ledwo żeś tak stanie, a to już na kawę przyjechał?
B. Pam, dojedź go, dojedź. Dobrze.
No to trochę zostało.
No i pokaż, co ten misiu <clears throat> robi widzom. Oj.
Ojej, lepiej nie mów. A to wcześniej się
Nie musiała być ogólnie nowa postać. Też się cieszę ze Star Powera.
Aha, to nie wiedziałam. Sobie samo w aucie wszystko?
Ale ten Max mnie pojechał. Max to teraz zarąbista postać.
No wiesz, ci powiem, wiesz co, bardzo dobrze, bo to nie mają, to wiesz co, twoją wodę od razu masz i...
Dojedź, dojedź, Pam, dojedź. Dobra.
I najlepiej właśnie, wiesz, od razu tyle, nie?
I win. Jak widzicie, opłaca się tego Star Powera mieć. Opłaca jest przekozacki. Jak widzicie, żadnej postaci nam nie dropło, ale zaraz to już zobaczymy. U Max to jest do kupienia. Szansa na legendę nam się pomniejszyła o 1. Więc El Primo mogę ulepszyć. Wow, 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 wow. Ale nie, ja zbieram na punkt, na ten pieniążki na Shelly, żebym mógł ją ulepszać. A więc jakby ktoś chciał ze mną być i grać, kto mnie jeszcze nie ma znajomych, więc polecam wejść do klubu Patyczaki. Serdecznie zapraszam. A teraz wam pokażę, jak gram Bea. Bea słabo gra. Dopiero mam na niej siódmą rangę. Z siorą trochę nabijałem. Przed tym odcinkiem się też trochę stresowałem. Mam nadzieję, że nie ma Maxa. Nie, Piper. Nie, nie, Piperka, uciekaj, uciekaj. Dobrze. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Kurde. Nie trafiłaś. Kurde. Oni cię tu zajdą, wiedziałem, Piper.
Przez całą noc filmy lecą.
Dobra. Bierz Piper.
Siedzisz całą noc i oglądasz filmy.
No to nie zakryłam się, tyle mi się żeby po prostu patrzeć, chyba że to było coś takiego ale.
Ja bym mogła.
Sprawdzaj te krzaki najpierw.
Dobra, no to idę.
Mam nadzieję, że dużo powerów nie mają.
Na Sylwestrze całą noc ciocia siedzi, a na takim filmie by ciocia nie wytrzymała?
Ale na Sylwestrze jest inaczej, bo tu tańczysz, tu zjesz, tu coś obejrzysz i. Ja już widzę, jak ktoś by całą noc przesiedziała i patrzyła na filmy.
O kurde, Frank.
Ten film, ale myślę, że to jest
Uciekaj, Dobra.
dzisiaj tygodnie, no to
Jak widzicie, <clears throat> słabo gram i wiem. O, 8. ranga nawet. <clears throat> O, doświadczenie nawet. Ludzie, jaki ten odcinek zwariowany jest. A wiecie co? Dobijemy jeszcze te 9900 pucharków na tym odcineczku. Moja kuzynka miała Leona na 9. mocy ponad 2 miesiące i dopiero dzisiaj dropła Star Power do Leona. Tylko mam nadzieję, że nie bucika, tylko to uleczanie jak jest niewidzialny, bo bardziej jej się opłacało to, bo tak długo czekała na Star Powera, więc bardziej jej się opłacało dropnąć właśnie tamtego.
Mówię, że 3 czwarte.
Mi się bardziej opłacało dropnąć ten Star Power, gdzie jak misiu kogoś uderzy, to mi zwraca 500 punktów życia, a jak ja kogoś uderzę i misiu ma mało HP, to ja mogę go uleczyć.
Tam było
Ten Star Power jest fajny.
Nie. Ten zamawiane, a jaka różnica w czasie, nie? Przecież ten już kiedyś pierwszy.
Mam nadzieję, że teraz
Już dawno, dawno, dawno. No.
nowym Star Powerem będziemy dobijać.
No właśnie.
Gdzieś ja się jeszcze tego Star Powera mam do nit.
No, tak, 21, nie? Zamawiane. Chyba właśnie żywność. No, to delikatnie ci da, no ci da.
Dobra, mamy to, misiu.
Maluszu.
No niektóre rzeczywiście rzeczy z takim dużym opóźnieniem, ale
Jedną drużynę sam wybiłem.
powiedziałam, że to
A teraz zagram solo Nitą ze Star Powerem.
ale jak
Zobaczymy.
czekasz, nie? No. A jak wiesz, już ci tam mija ten termin, no to wtedy wiesz, no skoro oni to mają wiedzieć.
Widzicie, tak może nie było dobrze widać, ale misiu tak szybko ruszał łapką. Tą Rosę trzeba wziąć na daleko i tego Maxa. Nie, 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 nie. Dobra. Albo nie, nie zagramy solo, bo jeszcze więcej stracę. Jeszcze 15 puszek. Musi
Ale to już no, pewnie tak, jak już wiesz,
nabić 9900 puszek, a nawet 10k musimy dobić.
miniał termin, to już jest.
I dobijemy.
No to musimy cierpliwie czekać, no widzisz. Dobra, ja też idę coś działać. Co nieco do postu, poukładać muszę, pochować. I teraz o, tak. Te wiele idę pić nie mogę, ale niech sobie czeka, nie? Niech sobie czeka. Kiedyś się doczeka. Dobra. To na razie.
Uciekaj. Na hita mnie zdjęła Bi. O, Max versus B, zobaczymy, kto wygra. Pewno, że Maxiu.
No wiem, ale on mi nie pomoże.
One more time. Jak widzicie, dobrze nam poszło.
Więc to by było na tyle w tym odcinku i żegnam się z wami. Cześć. Pamiętajcie zostawić lajka i subika. Polecam. Więc żegnam się z wami. Cześć.